Witamy z Centrum Bojowego Pszczyny. Dzisiaj pokażę Wam kilka elementów, gdzie rozwiązaniem będzie mocne, silne uderzenie, wyeliminowanie przeciwnika, ale również rozwiązanie, które będziemy mogli zastosować wtedy, kiedy nie chcemy przekraczać obrony koniecznej. Dzisiaj moim asystentem jest mistrz Dariusz Gojtka i kilka elementów pokażę, w jaki sposób to trenować i w jaki sposób zwrócić uwagę, kiedy jest to przekroczenie obrony koniecznej, a kiedy po prostu możemy w granicach tej obrony koniecznej świetnie zastosować pewne techniki. I teraz pokażę na takim prostym przykładzie, jeżeli ktoś mnie chwyci, przypatrzcie, raz, wejście. I uwaga, tutaj, trzymaj, trzymaj, tutaj nie przekraczam obrony koniecznej, wchodzę w krocze, tak jest. I potem miękko wchodzę do uchwytu. Czekaj, przerwij na razie. Wiesz, tak bardziej troszkę, wiesz, postaw, tak bardziej ten, żeby nie była ta miękka tak technika, wiesz. Ja cię poprowadzę, ale cię nie uszkodzę, wiesz. O. Raz, dwa, trzy. I dokładnie tak to działa. Co się tutaj zadziało, już powiem, czyli podczas uchwytu, uwaga, mógłbym się obrócić, ale nie mogę zbyt długo czekać w tej pozycji, bo oberwę tutaj w potylicę, czy gdzieś kolanem w kręgosłup. Dokładnie. Dlatego reaguję raz od razu wejściem na krocze. I teraz z tego jest mocne ściągnięcie łokcia.